Fala na morzu, Złote Piaski dwa tysiące jedenaście. Kręcę was, dziewczyny!
Niech pani uważa, bo fala idzie.
Nie boję się. Mam czarny pas. Nie chlapiemy teraz. Gdzie masz czapkę? Gdzie masz czapkę?
Położyłam.
Tam położyłem. Czapka ma być położona na głowie. Szybko, Łukasz. I ty tak samo. Czapkę. Filip, najmniejszy masz pupilek. Płycej trochę, proszę. Dziękujemy. Mateusz, proszę, płycej. Bartek, płycej. Uwaga, jest film kręcony o was. Jak pływacie w Morzu Czarnym.
Zarobiście!
No nie! Judocy się kąpią. A tu piękne hotele i piękna plaża.
Panią! Fajne fale! Fajne fale!
A tu mnie chciał podko- podtopić Marcel. I nasza pchełka śliczna, czyli Czyżyk.
O, idzie!
Kochany. Gdzie jest mój Filip? Jest mój Filip! Proszę, jest Filip nasz.
Ta fala fajna!
Wszyscy są.
Ta fala idzie!
Pozdrówcie rodziców. Rodziców pozdrawiam.
Rodziców bardzo pozdrawiamy!